Okej, w takim razie odpalę tego robota do mycia okien na brudnej szybie i pokażę Ci, że też bardzo dobrze sobie z nią poradzi. Jest to akurat nowszy model, który ostatnio dodali na sklep, który ma jeszcze funkcję automatycznego spryskiwania z tej strony. Także najpierw muszę napełnić ten zbiornik wodą. A z pomocą tej butelki jest to naprawdę proste. Także dobra, teraz jak już to zrobiłem, mogę go odpalać i umieszczać na oknie. Wystarczy przytrzymać ten przycisk i jest uruchomiony. Jak widzisz, ta szyba wcale nie należy do najczystszych. Teraz za pomocą tego pilota ustawię sobie tryb automatycznego mycia. Muszę kliknąć ten przycisk. Jak widzisz, nawet z kątem pod oknem działa sobie bardzo dobrze. Dzięki ogromnej sile ssania możesz być bezpieczny, że nie spadnie i się nie rozwali. W dodatku nie zostawia żadnych smug ani zarysowań. Mi się udało go zamówić ze strony, do której link zostawiam Ci w opisie mojego profilu. A widziałem, że na tą stronę dodali też teraz nowsze modele i zrobili na nie ogromną przecenę i darmową dostawę.